Laudetur Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie w piątą niedzielę Wielkiej Nocy. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii. Dołączmy podczas wysłuchiwania słów Słowa Życia, Słowa Jezusa Chrystusa do dwóch pytających, do Tomasza i do Filipa. Panie, pokaż nam drogę. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Niechaj to mnóstwo pytań w naszym zagubieniu, w naszym zwątpieniu będzie jednocześnie znalezieniem dobrej, radosnej i pozytywnej odpowiedzi. Serdecznie zapraszam.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mego Ojca. A teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odrzekł mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca.
Radosna odpowiedź Pana Jezusa, który mówi o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem. Jakże trudno dzisiaj odnaleźć drogę. Jakże wielu z nas pyta się, w jakim pójść kierunku.
Koronawirus, praca, dzieci w domu, radosne słowa o kościele domowym, a tutaj tyle zmartwień, tyle kłopotów, tyle wyzwań, tyle codzienności. Nie dziwią zatem pytania, które dzisiaj stawia Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? My też pytamy bardzo często, Panie Jezu, daj jakiś znak. Stawiamy sobie pytanie, podobnie jak czyni to Filip, pokaż nam Ojca. Słuchając dzisiaj Ewangelii, czy Jezus Chrystus nie mówi bardzo osobiście do mnie i do Ciebie, siostro i bracie? Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Właśnie, siostro i bracie, tak długo Jezus jest z nami i jeszcze Go nie poznaliśmy? Zauważmy piękną konstrukcję, którą buduje Pan Jezus przed naszymi oczyma jako receptę na codzienność. Ja jestem drogą. Właśnie jakże trudno znaleźć drogę. A Jezus wskazuje na siebie, na tego, po którym trzeba iść. Droga, która prowadzi do prawdy. Prawda, którą odkrywamy na co dzień. I tą prawdą właśnie jest nie kto inny jak Jezus. Różnego rodzaju znaki, różnego rodzaju oznaczenia, prawo. Oczywiście prawo miłości i ono będzie się wypełniało w każdym momencie mojego i Twojego życia. A zatem Chrystus, który mówi, ja jestem drogą prowadzącą do prawdy, bo jestem prawdą i zwieńczeniem jestem życiem. Ja jestem samym życiem. To podobnie jak w ostatnich niedzielach, aby wszyscy mieli życie w obfitości. Dlatego, gdy stajemy na wielu różnych zakrętach, gdy nie potrafimy sobie w codzienności poradzić, idźmy drogą prostą, idźmy z Jezusem, trzymajmy się Jezusa, patrzmy na Jezusa, który mówi: odwagi, nie lękajcie się, niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. A zatem na kolejny nowy tydzień życzę wszystkim spełnienia tych słów, głębokiej wiary w Boga. Bóg jest tym, który jest Bogiem z nami, Bogiem, który jest towarzyszem naszego życia, Bogiem, który nas umacnia i Bogiem, który nas błogosławi. Pozwólcie, siostry i bracia, że na koniec poproszę was z głębi serca, abyście w tym tygodniu zanosili szczególnie modlitwę w intencji 5 naszych gdańskich diakonów, którzy w najbliższą sobotę w Katedrze Oliwskiej przyjmą święcenia prezbiteratu. Módlmy się w ich intencji, aby przeżywając rekolekcje, przyjmując święcenia, a potem odprawiając msze święte prymicyjne i posługując w naszych parafiach, by zawsze wskazywali na Jezusa, który jest drogą, na Jezusa, który jest prawdą i by dawali nam wszystkim Jezusa, który jest samym życiem. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże!